Siema ludzie, z tej strony Gotier, a to jest kolejny odcinek z gry Space Engineers i w tym odcinku chciałem wam pokazać, co zbudowałem w wolnym czasie, jak się nudziłem na Creative'ie. Zbudowałem sobie taki oto mały y, szturmowy statek, który ma za zadanie niby przewozić jakieś ładunki bądź też ludzi na określone miejsce walki i desantować właśnie y, na to pole bitwy. Tutaj możemy sobie właśnie klawiszem kliknąć y, w ten panel, który chyba jest w dodatku, o ile pamiętam dobrze. I otwiera nam się śluza powietrzna, która w ostatnich też dodatkach, mm, upgrade'ach można by powiedzieć, została dodana. I tutaj widzicie, mamy sześć miejsc dla pasażerów. Tutaj oczywiście możemy sobie tą śluzę zamknąć, jeżeli chcemy. I tutaj mamy... O, chyba generator mi eksplodował. Właśnie tutaj są w tych dziurach generatory cztery yy, wielkie, żeby była moc. Moc musi być. Yy, I tutaj są tak zwane... Co to jest? Zapomniałem już. Mm. To są chyba takie filtry powietrza, czy jakoś tak. Mm, gdzie to jest? Było takie coś w ostatnim update'cie. Tylko zobaczmy, gdzie to jest. O, tutaj są też takie anteny nowe. Laserowa antena, która właśnie mm, kieruje się na drugą laserową antenę, tą soczewką tak jakby, i steruje jakimiś pojazdami. Chyba dalej niż te zwykłe działa. O, tutaj są te części. To jest chyba, o ile dobrze pamiętam, to Air Vent. Nie wiem, co to jest dokładnie. I tutaj kolejna taka brama stworzona z tłoków. Tak sobie zrobiłem. Całkiem fajnie to wygląda, że pilotowie mogą się odgroić od ludzi, którzy desantują. No i kiedy już się otworzy, możemy wejść na stanowiska pilotów. Jak widzicie, to wszystko jest zbudowane w, raczej z małych klocków. To jest też właśnie sprawka moda, że mogę sobie takie rzeczy budować. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa, ale postaram się go znaleźć i wkleić link bądź też nazwę. I teraz możemy sobie oczywiście sterować naszym statkiem. Tutaj mamy chyba, o ile też <laughs> dobrze pamiętam, w dodatku nowe lasery snajperskie. To całkiem fajne obrażenia robią. Możemy sobie strzelić na przykład tutaj. Chyba zbiłem szybkę. No i yy, także zrobiłem takie coś. Chyba na tym stanowisku. Nie, w ogóle na tym stanowisku nic nie ma. Yy, zrobiłem takie coś jak wieżyczkę na górze. Zaraz wam to pokażę dokładnie. Tylko spróbujmy ją uruchomić. Chyba to było działko. Hmm. Kamera. Widok z kamery. Panel sterowania, działko.
I tu było gdzieś sztuczna inteligencja chyba. Z tego coś pamiętam. O, zdalne sterowanie jest. Steruj. I teraz możemy sobie... A, jeszcze sorry. Mus- musimy uruchomić to. Yy, wyłącz. I teraz możemy się poruszać właśnie tym działkiem, które jest umieszczone na... Yy, nie na kokpicie, tylko na górze statku. Dzięki czemu możemy właśnie sterować nim i sobie strzelać do innych statków. To jest fajna opcja, bo możemy na przykład jedna osoba leci sobie statkiem z tego kokpitu na przykład, a druga steruje tym działkiem, które jest zamieszczone na górze statku. Jeszcze zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest na dworze, a dokładniej mówiąc w kosmosie. Tutaj na górze mamy właśnie to działko. Jest ono tak zbudowane fajnie jak tak jakby wieżyczka czołgu. Tak mniej więcej to wygląda, to mi przypomina przynajmniej. Są tutaj właśnie te cztery działka obrotowe. Tam w środku jest kamera, zaraz wam pokażę. Tutaj jest kamera, trochę żyroskopów, generator jakiś i ta cała, ten cały bloczek sterowania zdalnego. Dzięki czemu właśnie możemy sterować tym działkiem. A to jest taka bajerancka osłona niby, że jest jakaś... No i tutaj mamy zamontowane trzy działka snajperskie, dużo silników, żeby dało się jako tako tym sterować. I tutaj właśnie w tym podwoziu są ukryte te, mm, jak się nazywają, tłoki, które wypchają nam drzwi do góry, żeby nikt nie mógł przejść do kokpitu. I tutaj oczywiście jest kilka takich fajnych działek zamontowanych, które mają nas bronić przed atakiem agresora jakiegoś. Tutaj się silnik zepsuł, ale to nieważne. I tak jak sobie ostatnio latałem tym, to całkiem dobrze znosi to obrażenia. Zaraz wam zobacz, pokażę raczej tym statkiem, bo jestem już blisko niego akurat. O, się zapisuje świat automatycznie, dlatego mi się nie zapisała ostatnia lokacja. Dobra. Uruchomimy sobie drzwi, poczekajmy szybko. No dawaj, dawaj, szybciej. Właśnie tu. I patrzcie sami, gdzie to jest. O, widzicie, to jest wszystko zbudowane z tego ulepszonego pancerza, dzięki czemu mamy te działka troszkę osłabione na działanie właśnie przeciwko, przeciwko temu statkowi. Ogólnie to prezentuje się mniej więcej tak, w widoku z trzeciej osoby. Tutaj też są okienka, nie wiem po co, chyba dla bajeru też, bo miała tam być taka ładownia czy coś, ale z tego wyszły jednak, wyszła jednak maszynownia. I trochę właśnie transportowy dział ludzi. No i co tam jeszcze? Możemy też właściwie rozbić się tym statkiem, ale wiecie co, na wszelki wypadek skopiuję sobie tą wersję jedną.
No, może być takie coś. I się rozbijmy o coś tak efektownie na koniec odcinka, bo to, jak wiecie z takich krótszych odcinków moich, jest to prezentacyjny odcinek właśnie tego statku, który chciałem wam pokazać. Chyba to było w, przed dwa odcinki temu, albo trzy odcinki temu, nie pamiętam. Zależy od tego, kiedy wstawiłem e, wyniki konkursu. Właśnie, wyniki konkursu wstawiłem wczoraj chyba i mogliście właśnie sobie tam ogarnąć, kto co wygrał. Dzięki w ogóle za udział w tym konkursie. E, sporo osób nawet się zgłosiło, nie spodziewałem się, że tyle w ogóle będzie, bo czasami na tych mniejszych kanałach to dużo jest pustych subów, bądź też właśnie nikt nie ogląda filmików, a tutaj akurat na moim kanale zauważyłem, że sporo ludzi jest aktywnych, czasami coś komentujecie i w ogóle dużo osób y, ogląda filmy, jak patrzę tak po statystykach mniej więcej. Dobra, teraz będzie efektowne rozbicie się tego małego, fajnego statku. No i co tam jeszcze? A ogólnie w następnym tygodniu nie wiem, jak to będzie z filmikami, z jakimiś materiałami wideo, ponieważ będę miał troszkę zajęty tydzień i nie za bardzo będę mógł nagrywać, chyba że teraz coś nagram w ten weekend i wstawię to na YouTube'a i opublikuję jakoś w weekend kolejny. Ponieważ, tak jak mówię, trochę będę zajęty, więc przepraszam z góry, że nie będzie nic materiałów. Ło, co to było? <laughs> Czy wy to widzicie? Czy ja właśnie... Gdzie ja jestem? Jakim cudem to się stało? <laughs> O Boże. Pół statku wbiło się w skałę. Tego to ja jeszcze nie widziałem w tej grze, jak żyję. O kurde. Ale masakra. To będzie śmieszny materiał chyba na YouTubie. Ale beka. Dobra. Koniec z tym. Lagi się zaczynają przez to, że tutaj się skraszowało troszkę. Zbugowało. Dobra, szkoda, że tam się nie da wejść jeszcze do środka. O Jezu, jakie lagi. Mm, ogólnie jeszcze tak informacyjnie wam dopowiem na koniec filmu tego, że postanowiłem z Teromankiem nagrać krótką taką serię, bądź też dłuższą, zależy od tego, czy będzie wam się podobało i czy będziecie oglądać, z moda DayZ do G T A San Andreas, kultowej gry, kto by w to nie grał chyba w przeszłości. A w ogóle w to grałem, nie wiem, ze dwa lata co najmniej. Tak więc y, to będzie chyba seria M T A DayZ Mod. Możecie sobie ogarnąć na YouTubie u kogoś innego, jak to wygląda, ale oczywiście nie przesadzajcie i zapraszam do was, żebyście oglądali. Nie to, żebym innych reklamował. Dobra, tak więc w tym odcinku chyba dzięki za uwagę. Pozdrawiam i do kolejnego odcinka z DayZ Moda, bądź też ze Space Engineers. Siemka.